W dzisiejszym odcinku będziemy mogli używać tylko i wyłącznie nowego, mitycznego przedmiotu, żeby wygrać grę. Jak wiecie, w tych odcinkach najtrudniejsze jest to, żeby zdobyć przedmiot. W dzisiejszym odcinku możemy używać tylko mitycznego przedmiotu i ten mityczny przedmiot możemy kupić tylko i wyłącznie w jednym miejscu. Zakrzak oczywiście tutaj jeszcze mówi, że można go wydropić ze skrzynki, ale na to bym nie liczył. Słuchajcie, także naszym celem jest lecenie dokładnie pod Mega City i naszym celem jest również to, żeby tam nikogo nie było, ale no raczej totalnie w to nie wierzymy. No oczywiście z nami jest Zakrzak, siemano, dzień dobry.
Siemano widzowie, słuchajcie, Rafa tutaj wspominał o tym, że ten item da się znaleźć inaczej, bo jeżeli dobrze rozumiem, to my go idziemy kupić u bossa. No i ja go wydropiłem ze skrzynki, ale nie polecam tego, dlatego że ja po szukaniu tego przedmiotu, widzowie, miałem ochotę pójść sobie na łąkę, poleżeć, odpocząć, bo ciśnienie to było takie, tak się wkurzałem.
Ty, ale stary, wygląda na to, że nikt tutaj nie leci. Mi się wydaje, że oni po prostu nie wiedzą. Albo nam się tak udało, ale nikt tutaj nie leci. I mamy Bendera dla siebie. I w sumie najtrudniejsze w tym odcinku można powiedzieć, że za nami, ponieważ nie dość, że możemy sobie kupić, no to możemy sobie jeszcze zabrać tego bossa, więc Zakrzak kup i w ogóle tu jest ziomek jakiś zleciał. Bije go i już jest po nim, dobra. Czy ty już kupiłeś?
Ja już kupiłem, owszem, owszem, ej, my mamy jedną próbę na ten film, bo golda nie będzie starczyć.
Stary, ja go jeszcze biorę i mamy, słuchajcie, mamy trzy te przedmioty. I co ciekawe, nikt sobie już tego nie kupi, tylko Bender, hej, byku, chodź z nami. I widzowie, w tym odcinku robimy tak, że jak pod tym odcinkiem zostawicie 3000 łapek w górę, to jutro przebieramy się za sprzedawców, czyli przebieramy się za Bendera i będziemy trollować graczy na całej mapie. Także Bender, dawaj za nami. Ej, tylko pytanie właśnie, co on robi. Ej, byku, ty przylecisz tu czy nie?
A co ten kolega nasz nie chce przyjść? Ty mu zapłaciłeś? Ej, nie no jest, stary! Przyszedł, ale w ogóle XD. Ciekawe jak to będzie wyglądać na 3 lasery. To może być niezłe.
Ej, to naprawdę może być niezłe. Szkoda, że Zakrzak nie ma takiego skina jak my, bo w sumie byśmy mogli być wszyscy w całym składzie. Także słuchajcie, my teraz przechodzimy do zbierania maców, do podnoszenia podstawowych rzeczy, no i musimy zrobić wszystko w tym odcinku, żeby właśnie nie używać innych broni, a wygrać tylko z tym przedmiotem, więc oglądajcie do końca i trzymajcie za nas po prostu kciuki, żeby się to udało.
Ja tam w ogóle na początku zapomniałem, stary, tak szczerze, co my nagrywamy i zacząłem do gościa strzelać z talerzowego, ale na szczęście go nawet nie trafiłem. No, po prostu mam taki aim, bo chciałem go trafić, ale mój aim na to nie pozwolił.
Ej, co dopiero <laughs> myślałem? Tak sobie stoi i tak Zakrzak mówi, mówi, mówi i ja się tak na niego tutaj patrzę i myślałem, że to jesteś ty, a przecież to jesteś ty i myślałem, że w ogóle że ktoś tutaj przyleciał. Dobra, ja proponuję, zagrajmy to tak, żebyśmy mieli full HP, żebyśmy mieli full maców, żebyśmy się czuli full bezpieczni, no bo jak wiecie, jeśli trafimy na jakichś nie wiadomo jakich ludzi, no to może się to totalnie dla nas źle skończyć, więc dobrze by było, żeby ten ekwipunek był mocny i żeby na przykład jakieś tutaj fajne rybki wyleciały, na przykład taka.
Rafa, no bo ty właśnie dobrze mówisz, my tutaj musimy bardzo dobrze się wyposażyć przed jakąkolwiek walką i tak naprawdę nam się nie opyla walczyć na blisko, bo co my na blisko zrobimy? No możemy jedynie przyjąć pompę na własne czoło, a tak to na daleko. Tylko trzeba byłoby...
Ty, wziąłeś to? On matsy wyrzucił.
Dał nam macy? Co ty gadasz? Ty, to dawaj, zbieramy macy i czekaj, czy nam będzie dawał, ale to by było mocne.
Stary, on tak podniósł rękę i wyrzucił matsy. Albo ja mam coś z głową, ale to tak wyglądało z mojej perspektywy.
Ej, czyli widzowie, odkrywamy tutaj, no można powiedzieć, zakazane rzeczy, o których prawdopodobnie nie wiedzieliście. My sobie zbieramy macy dalej i zobaczymy, czy on znowu tutaj do nas podleci i jakiś mac nam wyrzuci. Ej, byku, dawaj tutaj i dawaj macy, no. To już jest czas. Ej, on kogoś widzi, on kogoś widzi, stary.
Ej, boty są fajne, dlatego że one widzą ludzi nawet jak my ich nie widzi. Ej, co jest?
Ale patrz, co on napisał, on napisał gazu. Ej, <laughs> ten bot jest niesamowity. Siema, byku. Ej, amunicję mi dał! Ej, amunicję mi dał, stary, amunicję mi dał. Ty, 30 amo mi rzucił.
Czyli ja dobrze mówiłem, że on daje itemy. Ej, boty w Fortnite ewoluują. Stary, kiedyś kupowałeś bota i on po prostu biegał za tobą i to w sumie tak biegał, no nie najlepiej, krzywo, umówmy się. A teraz te boty to dają ci itemy, leczą cię, to jest to.
Właśnie jestem ciekaw, co on jeszcze nam wyskoczy, czy pewnie to się dzieje co jakiś czas, więc można powiedzieć, że dzisiaj gramy tylko jego mityczną bronią i w dodatku tym, co nam jeszcze wyrzuci NPC. To jest totalnie kozackie.
Ja się całkowicie zgadzam, że to jest kozackie. Kolego, znajduj tu jakichś przeciwników nam, bo my... No fajnie byłoby kogoś wyeliminować, nie? Na daleko. Bo tak jak mówię, no na blisko to się nie uda.
Wydaje mi się, że dobrze by było, żebyśmy mieli full matsów, także ej, znowu dał ammo i dał 30 ammo do zwykłego pistoletu, <laughs> to jest sztos.
I Rafa, ja mam w ogóle do ciebie jedno takie całkiem ciekawe pytanie. Czy ty wiedziałeś, czym jest Futurama przed tym, jak ona weszła do Fortnite'a? Bo ja na przykład nie.
Ja totalnie nie wiedziałem, ale co najciekawsze, na Twitterze jak wchodziłem, to wszyscy byli właśnie, no można powiedzieć, mega zadowoleni z tej współpracy i ja chyba jedyny się zastanawiałem dlaczego.
A, no to jest nas dwójka. W takim razie jest nas dwójka.
Ej, czy on znowu wyrzucił ci ammo, czy mi się wydaje?
Tak, wyrzucił mi ammo, tylko akurat w tym odcinku, widzowie, amunicji to my nie potrzebujemy. Fajnie, gdyby dawał nam matsy albo w ogóle jakieś leczenie, a jakby dawał siorby, to by było w ogóle najmocniejsze. Czaisz to? Mityczne siorby jakby rzucał.
A wiesz co ja ci jeszcze powiem? A jakby dawał mityczną broń, <laughs> byśmy mieli dwie takie. Tutaj na pewno mieliśmy gości, więc musimy uważać. I widzowie, no można powiedzieć, że nasze ekwipunki są coraz lepsze. Mi by się przydała jeszcze duża potka i musimy mieć oczy dookoła głowy, ponieważ tutaj też byli goście.
Ja tak w ogóle zbieram sobie tutaj więcej matca. U mnie nie wygląda to już źle. Mam ich 1100, więc czuję się całkiem bezpiecznie. O, kolejny prezent widzę dał.
No właśnie, on cały czas, stary, wyskakuje z jakimiś rzeczami. Nie, no to jest mega mocne, tylko problem jest taki, że my mamy nielimitowaną amunicję, więc nie wiem, po co on tą amunicję tak naprawdę nam daje, ponieważ no my możemy grać tylko i wyłącznie tym. Byku, wyrzuć macy, metal, metal.
O, metal mógłby dać, dokładnie. W ogóle Rafa, 34 osoby do końca. Ile my w tym odcinku fragów zrobimy? Ja obstawiam, że 2.
Dobrze by było, żeby było więcej, ale tak się może stać tak naprawdę i możesz mieć rację. O, ulepszona skrzynka i dalej nie mamy dużej potki. Myślałem, że wyleci nam duża potka, a dalej nie ma nic.
Ty, a gdzie jest nasz ziomek, bo on tak coś tam został w tyle, bym powiedział.
Trochę tak to wygląda, jakby on gdzieś tam ugrzęznął, ale dobra, odejdźmy może trochę dalej i on się może po prostu do nas teleportuje. Mamy 32 osoby w grze, no ja jestem mega ciekaw, czy uda nam się wygrać grę.
Ja myślę, że uda się, wiesz co, ogółem nie jest to proste, widzowie, bo moim zdaniem ten przedmiot nie należy do najlepszych. On jest fajny, na pewno na trybie bez budowania, ale na trybie z budowaniem ma słaby damage w rozwalaniu struktur, ścian, więc to może być największym problemem, jeżeli ktoś się zabuduje, ale trzeba wierzyć, że damy radę.
Musimy to zagrać moim zdaniem mega taktycznie, zajmować właśnie jakieś górki, coś takiego, żebyśmy bardziej mieli w razie czego jak uciec i w razie czego mieli lepszą opcję do strzelania do kogoś. Znowu mi coś da... Ty! Ty, a czekaj! Ty, Zakrzak, tu się coś działo.
Co się działo? Gdzie? Weź pokaż mi tam.
No patrz, tu są jakieś przedmioty. Dzień dobry, dzień dobry. Chłop tutaj, jakiś pirat. Dobra. Ej, nie atakuj, człowieku, co ty robisz? No widzowie, ja nie wiem, Zakrzak to troll.
Ej, to Bender w ciebie rzucił, stary, tymi świetlikami. Ja widziałem, jak zamach robił, nie? Dobra. Pa, nawet świetliki wyrzuca, widzisz?
Ej, no faktycznie on wyrzuca te świetliki. Ja sobie tutaj zabieram potkę, wypiję sobie potkę, kupiłem sobie potki, ale wydałem trochę dużo golda. Dobra, słuchajcie, zajmijmy sobie wulkan. Wydaje mi się, że to będzie dobra opcja na tą chwilę.
Wulkan? Jaki wulkan?
No to u góry, co masz zaznaczone, to jest wygasły wulkan. Widzowie, no, Zakrzak nie wiedział o tym, napiszcie, czy wy wiedzieliście, to jest wygasły wulkan, to u góry tu.
A faktycznie, w sensie, no jest tutaj taka dziura. Ty, no nie myślałem o tym w ogóle w ten sposób, że to wulkan. Ciekawe.
Ej, myślałem, że tu jest coś mitycznego, a to jest kamień. W ogóle cały czas podążamy za kimś, jak pewnie widzicie. Przechodzimy sobie tutaj i cały czas gdzieś coś jest porozwalane, ale niczego nie słychać, nikogo nie widać i tak dalej. Ja mam klucz. Dobrze by było sobie coś kupić? Ej, w ogóle jest jakieś leczenie w kluczach?
Na pewno są niebieskie ryby. Te takie, wiesz, takie pasiaste.
No ja sobie kupiłem 3 kleposoki aktualnie. Otwórzmy sobie jeszcze tutaj skrzynkę. Ja proponuję, panie Zakrzaku, wejdźmy sobie do góry i ja teraz mam termowizję i widzę wszystko dookoła, więc w razie czego powiem, gdzie są goście.
Tam jeszcze w ogóle, stary, mamy skrytkę. Ja jestem ciekawy, czy ktoś ją zaraz zabierze, bo jak tak, to możemy ich na daleko walić.
Ja podejdę sobie tutaj jeszcze do tego NPC-ta. Ej, może jego też wynajmiemy, jeśli się da. Siemanko, byku, czy ciebie... Ej, da się tego gościa wynająć. Dobra, widzowie, wynajmuję go. Ale będą dymy, gramy w czwórkę, nie?
Stary, trzeba nagrać odcinek, że zrobiliśmy armię NPC, nie? Ej, widzowie, nagrywamy to.
Ej, ale ten też daje ammo, więc może wszyscy dają ammo, mamy tu widzowie, <laughs> dobra, Nieważne, słuchajcie, szukajmy gości, bo nadal nikogo nie ma, ale w sumie to dobrze, bo my ten mecz mamy wygrać.
Słuchaj, przynajmniej nie giniemy, tak? To jest duży plus. Widzowie, my też gramy w tą grę dużo lat, mamy stare konta i ludzie, których nam dobiera, ja bym może powiedział, że to czasem są nawet zwierzęta, tak szczerze.
Ej, ale to prawda, niektórzy są mega mocni, ja tutaj wylecę może do góry, o ile mi się uda. W ogóle zobaczcie, że ani jednego mityka nie znaleźliśmy z tylu skrzynek.
Znalezienie tego mityka w normalny sposób jest ciężkie, więc najlepiej jest się po prostu wykosztować, trochę to w portfel boli, bo 600 golda, no nie jest to mało, ale lepiej mieć pewny item niż nie mieć go wcale.
Nie wiem, czy ty to widzisz, ale jest dosłownie 10 osób na taką strefę i wszystko wygląda na to, że ten challenge, widzowie, dzisiaj będzie zaliczony. W ogóle zobaczcie, gdzie mamy gdzie mamy wyspę i dobrze by było tym laserkiem z wyspy tych gości, wiecie, zlikwidować.
Byłoby w sumie spoko, możemy tam się jakoś zaczaić lekko na tą wyspę i bić na daleko. Ja jestem w ogóle ciekawy, na jaką odległość bije ten karabin. Trzeba to jakoś sprawdzić.
Ej, ale to jest dobre pytanie, zaraz sobie sprawdzimy na tych gościach, co tam pójdą, przynajmniej mam taką nadzieję. Tu na razie wokoło nikogo też nie ma, tam też nikogo nie ma, tu też nikogo nie ma. Ej, nigdzie nikogo nie ma.
Tylko pytanie, dlaczego? Dlaczego? Ej, czemu ty jesteś niebieski?
Jak czemu? No, bo taki skin chyba, nie?
Nie, no jak nie? Szary jest ten skin. A ty jesteś niebieski, stary.
Ej, gdzie jest nasz Bender?
Ty, stary, on się chyba obraził na ciebie, że znalazłeś sobie nową koleżankę NPC do pomocy. <laughs> Tak mi się wydaje.
Ej, coś jedzie?
Kroki. Stare kroki. Były. A, jest, jest, jest na dole. O, ale mu dałem.
Dawaj go.
Dużo, dużo, 100. Około, no, może mniej.
Dobra, ja tutaj też wychodzę. Ej, ale to drewno. Wow, od prawej też ktoś. Nie wiem, czy widziałeś.
Widziałem i to oni też mają laserek, więc to jest pojedynek benderowców.
Ej, to prawda, tylko ja go nie widzę, nie? Nie mam żadnego pojęcia, gdzie oni są.
Ty kolejni na tyrolkę od pleców. Dostał 26.
No to nie wiem, czy to nie będzie dobry moment na to, żeby stąd po prostu uciec, bo to może się źle dla nas skończyć.
To się dla nas na pewno źle skończy. Rafa, zawijka.
Dobra, to zawijka, dawaj za mną, dawaj za mną, Zakrzak.
O, biało mu dałem, ale uciekamy, uciekamy, uciekaj, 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 uciekaj. Ja sobie biorę rękawiczki, używam i uciekamy.
Jest na dachu. Wow, ej, ale to jest mocne, ty! To nie jest takie złe, jak myśleliśmy, tak szczerze.
Biorę autobrykę, wbijaj do mojej bryki, stary. Możemy zaraz się zamienić miejscem.
Dobra, ja już... O! <laughs> Prawie nam się auto rozwaliło. Ej, ale to jest mocne. Ty się ulecz może do fulla.
W sensie ten item jest dobry, jak ten laser tak się, nie wiem jak to powiedzieć, przyssa do przeciwnika, bo taki pojedynczy strzał jest słaby, ale naprawdę można tym coś tam zdziałać, nie? Jak się najedzie tak porządnie.
Musimy uważać, żeby nas tutaj ktoś nie podbiegł. Ja cię leczę w razie czego.
Dziękuję ci bardzo. No ja bym tam nawalał 8, 8.
O, wow.
No powiem tak, no teraz tak średnio bym powiedział to wyglądało, ale wcześniej o wiele lepiej. Może, nie wiem, na daleko to bije mniej? Chyba tak.
No to na daleko bije totalnie malutko. Ej, a nie da się tego jakoś skolapsować właśnie? Spróbujmy może.
No właśnie tak tutaj patrzyłem na to. No, jak tak jeszcze z 5-6 magazynków wywalimy, może 10 maksymalnie.
Ej, coś jest koło nas. Coś jest na motorze.
Dostał 50! Biało, biało, stary!
Biało. Dobra. Ulecz się.
Kolejni, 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 dawaj do bryki zawikas, dawaj do...
Dobra, ja będę na gejzerze jakby co? Widzisz mnie?
Czy ja cię widzę, widzę cię, to ty sobie ucieknij, w sumie razem gejzerem chyba uciekł.
Ło! Chłopie, ale dostał. Dobra, stary, chodź na gejzer, chodź, chodź, chodź.
To ty bierz gejzer, ja tutaj akurat rękawiczki użyłem. Ej, jasny gwint, widzowie, jest lekki dym, mówiąc szczerze. Walka na ludzi z normalnymi itemami jest ciężka.
Gorzej, bo gejzer mi nie działa. Wow, tu się nie... Nie da... Dobra, ej, w ostatniej chwili ja uciekam, stary, leć za mną, gdzieś nie wiem, gdzie ty jesteś, ale lepiej stamtąd uciekaj, bo oni są mocni, oni są totalnie mocni.
Stary, ja sam nie wiem, gdzie ja jestem. <laughs> Ja sam naprawdę nie wiem. Chociaż pyk! O, ale mu dałem, ale mu dałem! Zadrapałem mu, widzowie, mały palec u ręki, tak mi się wydaje tym strzałem.
Ja sobie wleciałem do krzaczka, piję sobie tutaj powolutku, powolutku potkę, ona zaraz będzie moja, mamy strefę, jest okej.
Ej, tak szczerze, nie jest źle. Trochę damage'a im zrobiliśmy. Powiedziałbym może raczej, że ich poddenerwowaliśmy, niż coś im w sumie złego zrobiliśmy, ale to nic, widzowie, my ten mecz na pewno wygramy.
Ej, ale ja w to wierzę. Dlaczego? Dlatego, że to jest bardzo taka broń.
Rafa, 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 czekaj, czekaj, czekaj. Robię to, leży! To jest, jest! Mamy fraga, dobra, sorry, ale musiałem.
Ej, ale powiedz mi, on już zginął całkowicie, tak?
Tak, stary, to była właśnie solówka, ja sobie teraz z niego podniosę maciki, koroneczkę, wszystko pięknie, elegancko tutaj siedzi. Ej, no jest git.
Ej, on miał fajne przedmioty, zobacz sobie. Pytanie, gdzie jest reszta, bo oni gdzieś tu powinni być.
No, powiem ci tak, ten gościu bardzo mocno trafił jakiegoś z tamtych gości, którzy nas dojeżdżali, więc w sumie, ej, zlecenie na pomarańczowo, do tyłu.
A oni są na tym właśnie 22 dostał.
Ja mogę im tam nejdzika polskiego zasadzić?
Tak, no pewnie, dawaj, nade'ów możemy używać, na spokojnie.
To lecą polskie nejdy. Oj, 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 do NBA to mnie chyba nie wezmą.
On podchodzi tutaj do mnie, ja spadam na dół, ja spadam na dół za krzak, jakby co.
Ja ich biję od boku, ale nic nie dostali, no.
15. Biało, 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 jak biało, stary, on ma bardzo biało.
Dwa, o, drugi też 64 dostał.
Okej.
Ej, to jest dobre.
To jest bardzo dobre, tylko szkoda, że to na macy tak działa, jakby się nie chciało.
O, 1 HP, 1, 1, uno, uno HP, panie kolego, są nasi prawie.
Ty też się podlecz, ja sobie leciutko cofam to.
Aha! Ty, z czego ja tak dostałem?
Oj, nie wiem, niestety, mam nadzieję, że przeżyjesz.
A, już chyba wiem z czego. Dostałem z tego pistoletu. A ten pistolet wali po 100, stary.
Ten pistolet to w ogóle jest chory. Jakby to ma taki damage, to jest taki digiel, ale lekko zboostowany chyba.
A jestem ciekaw, jak to na matce działa. To jest też dobre. Można powiedzieć, że to jest taka snajperka, nie?
To jest taka snajperka, bo to ma jedną kulę. Ej, fajnie, gdyby rozwalało ścianę na strzała. To by można było coś fajnego nagrać.
Ej, ja proponuję, przejdźmy sobie do strefy, wybudujmy sobie tutaj fajną, fajną miejscówkę. Ja już tutaj wybudowałem, możesz sobie wejść do mnie jak chcesz.
Oj, bardzo chętnie skorzystam. Elo, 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 elo. Zamknąłem nawet naszego bota w tej wieży, kumasz to?
Właśnie on niech nam coś tam daje cały czas, a nie jakieś takie cyrki. Oni się tam klepią u góry, ale tam jest tak daleko, że aż mnie oczy bolą.
Dobra, ja tam ładuję! Ale to chyba nie dolatuje, to jednak nie ładuję.
Ej, dolatuje, patrz, dolatuje.
To ja mam jakąś wersję uszkodzoną najwidoczniej.
Oni wszyscy na pewno będą musieli teraz do nas schodzić. Tam są dwa teamy. No, jestem ciekaw, czy uda się wygrać. Oni są na pewno w tym, tutaj, o.
Ej, zlecenie na pomarańczowo. Gdzieś ktoś nas tutaj lekko podchodzi, z tego co widzę.
Ta, na stacji, na stacji, na stacji. O, 28 na biało.
28 na biało, to ja ich nawet nie widzę.
W, na W, na W, na schodach ceglanych chyba już przeszedł. Tak, on już przeszedł, on gdzieś tutaj będzie tu. A i jeszcze jedno, jeśli mogę was prosić, wpiszcie jeszcze dzisiaj kod Ewela do sklepu, ponieważ on wygasa co 2 tygodnie. Sprawdźcie, czy go macie. Wbijajcie jeszcze koniecznie na moją najnowszą mapę, tutaj macie do niej kod.
A ten NPC to się dobrze czuje, że on tańczy? Co on robi? Walcz, a nie tańcz!
Pod nami. Pod nami chyba.
No zrzućmy tą kłodę. A jest, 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 tak, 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 dawaj, bijemy! Wykończymy mu matce i będzie po nim, on jest sam.
A, bo to nasz NPC nam pomaga, ty. Właśnie.
Bardzo dobrze, no najlepiej gdyby nasz NPC to wyciągnął RPGa, no bo jest taki wojskowy i by tam coś, wiesz, z RPGa przywalił.
Ej, coś na blisko, ty! Na blisko przyszedł. A, aha, ty, co jest?
Aha, bo na blisko goście. Rafa, spróbujmy może stąd uciec, dasz radę?
No, ja się leczę jak na razie, muszę się podleczyć, ale on nagle się nad nami wziął, nie?
12 dostał, no ja tam troszeczkę ich zbiłem. Znaczy troszeczkę, prawie w ogóle w sumie ich nie... 15! Ja naszego NPC-ta zabijam.
Ej, wyeliminował się ktoś?
Ja tam świetlikuję. Dawaj, dawaj, robimy to, stary.
Tak, tak, tak.
0, 0! Leży, leży, jeden wall, dałem, jak dałem!
Tak, jeden nad nami jest Zakrzak.
Stary, mamy naprawdę dużą teraz przewagę, bo ja pokonałem jakiegoś napoceńca, więc jest klasa, nie? Biję go! Jasny gwint, jestem mistrzem tego przedmiotu. 2 na 1, Rafa.
A gdzie jest ostatni? Widzisz go gdzieś?
Nie mam pojęcia, gdzie jest ostatni. Podejrzewam, że... Ty stary, nie podejrzewam niczego. Bo może... Nie no, Skybase nie? Co jest?
Może on w strefie został, a może jest gdzieś tutaj u góry. Musimy uważać. A, jest u góry, ta, ta, ta. Oj, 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 oj.
Ja nie mogę.
Ja akurat używałem rękawiczek i nie mogłem wyjść. Słuchaj, musisz chyba zawalczyć. Kurczę.
Ajajajajajaj, dobra, jestem u góry.
Rafa, ja w ciebie wierzę, dasz radę, stary.
On gdzieś tu jest.
On w strefie. On może dostanie dużo damage'a.
O stary! O stary, co ja mu dałem.
Ty to robisz, wiesz o tym, że ty to robisz.
Chodź tu. No i mamy to! Widzowie, zostawiajcie łapy, wbijajcie tutaj do levela w sklepie, wbijajcie na moją mapę i trzymajcie się. Cześć!